Jeśli jesteś tak samo jak ja, totalnie zakręcony na punkcie motoryzacji, to powinieneś subskrybować ten kanał. A zabiorę Cię na niezwykłą motoryzacyjną przygodę. To tu zobaczysz niezliczoną ilość motoryzacyjnych projektów. To tu zobaczysz wszystko, co najnowsze w motoryzacji.
Partnerem tej serii jest marka Quaro, czyli hamulce i elementy zawieszenia do Twojego samochodu.
No powiem wam, że to będzie chyba dobry poniedziałek, dobry początek, bo e, ja właśnie podjechałem do Piotrka i stoi nasza S sześćdziesiąt pięć i zobaczcie, że stoi troszkę posadzona na ziemi, wygląda naprawdę dobrze w tym białym całym kolorze. Kurde, jak tak na upartego to ja bym nawet jej prze-, nie przelakierowywał. E, chociaż nie delikatna jest różnica tego koloru, bo przecież błotnik e, i drzwi są innego koloru niż reszta całego samochodu. Próg jest tylko srebrny. Dobra, to przyszłościowo się zrobi. Kurde, ale ona dobrze wygląda. Powiem wam, że nie mogę, nie mogę się doczekać. Ale chciałem wam tylko pokazać e, szybko po parkingu. Kiedy mówimy o samochodach, które są posadzone na ziemi, to przecież nie ma większego króla posadzenia na ziemi niż ta ślicznota, która leży i szoruje brzuchem nie tylko e, cenie, po cenie na Allegro, ale również e, <laughs> dosłownym z, z tego słowa znaczeniu e, po kamieniach. dwieście dwadzieścia. Mistrz niskiej ceny Mercedesa e, klasy S. Pamiętajcie, a propos niskich cen, że macie link pod spodem, czyli link do Mubi, porównywarki ubezpieczeń. Wchodźcie, sprawdźcie, czy tam też są niskie ceny, a będzie stówka zwrotu i stówka za każdą polecajkę. Ty, a czy to, tę naszą też się da tak położyć, czy nie? Bo ta jest super. Też jest zglebiona maksymalnie. Co ona tutaj ma? Co to jest? Są jakieś lampki diodowe, tak? Dołożone do tego. Ty, a to nie jest ta po moim tacie? Nie. Nie, to nie jest. A, ta, ta po moim tacie tam stoi. Dobra. Nie patrzmy na cudze Mercedesy, chociaż muszę wam powiedzieć, że nigdy nie mieliśmy żadnej, w żadnej serii sto dwadzieścia dziewięć. I faktycznie robiąc Mercedesy przez bardzo długi czas, nie, nigdy nie trafiliśmy fajnej sto dwadzieścia dziewięć. A chyba mnie najbardziej kręcą te sto dwadzieścia dziewięć, czyli te z pierwszej serii, czyli z pomarańczowymi kierunkowskazami, takie, takie absolutnie soczyste. Zobaczcie, jeszcze ta w takim standardowej, na standardowej feldze, która jest, taka w oryginale zachowana, równiutka, prześliczny samochód. Nie wiem, czy wiecie, że jeden z w ogóle takich samochodów jest również w Polsce z kierownicą po prawej stronie. I nie jest to zwykły Angol, który sprzedawany był gdzieś tam na taniej aukcji w Wielkiej Brytanii, Tylko jest srebrne sto dwadzieścia dziewięć, pięćset z kierownicą po prawej stronie, z absolutnie niesamowitą historią i samochód bezcenny, bo był sprzedawany zresztą na jednej ze światowych aukcji. Bo pierwszym właścicielem tego samochodu i właściwie głównym użytkownikiem przez wiele, wiele lat był nie kto inny jak Sir Stirling Moss, który jeździł tym samochodem przez mnóstwo lat. I samochód Stirlinga Mossa, czyli sto dwadzieścia dziewięć pięćset z pierwszej serii, srebrna, jest w Polsce i ma się świetnie i czasami pojawia się na różnego typu spotkaniach. Dobra, czekam na Piotrka, bo jestem ciekaw, co, co z naszym sprzętem, bo powiem wam, że no jaram się strasznie. Dużo lepiej wygląda teraz, kiedy cały czas, kiedy go oglądaliśmy, on był posadzony nieco wyżej, cały czas był na podnośniku. Mm, przejrzał wreszcie na oczy, bo widać te e, dodatkowe nowe klosze. Cześć Piotruś.
Cześć. Siemanko.
Ty no dobrze wygląda, ty marudziłeś, nie, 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 nie opuszczam, nie opuszczam, nie opuszczam, no ale świetnie wygląda.
No spoko, no jeżeli, jeżeli ci się podoba, to chyba najważniejsze.
Tak?
No tak, no.
Dobra, jak, ta, jak powiedz mi, a jak oceniasz to? Jeździ, działa, e, jeździć, obserwować?
Możemy jechać, od razu się przejechać.
Jezus Maria, tu jest aż strach się dotknąć do wszystkiego.
No jest, jest, że tak powiem.
E, żebyście... E, patrz jaka rakieta idzie. idzie. E, single seater w roadsterze. Hmm. I tak przeszedł koło tej korsy, tak wiesz, ciasno.
Na żyletki, no wyćwiczony gabaryt jest, nie?
Tak, na żyletki, na żyletki. <laughs> Dobra, poczekaj. Ty, no jedzie na razie. Ładnie biegi zmienia.
Skrzynia biegów bardzo dobrze pracuje.
Aha.
E, też jeżeli chodzi o zawieszenie, to ta wymiana tulei w tylnym wózku spowodowała, że też bardzo dobrze się prowadzi.
Ale cichy jest w ogóle w tym.
Mm. No, jak to jest klasa. Cicho tak pewnie.
Lepiej chodzi niż czarne. Znaczy lepiej się prowadzi niż czarne. Bo tam mamy te tuleje do zrobienia.
No to jest, to jest, tam, tam są też te tuleje do zrobienia, tak? To, to też, też o tym rozmawialiśmy.
Mhm. No i nie wysadziło błędu teraz.
Mhm.
Piotrek powiedział, jak wyłączyliście, jak, jak Robert wyłączył kamerę, to Piotrek powiedział, no dobra, jak się przejedziemy i się nie rozpadnie, nie zapali się, nie spłonie, to możecie go odebrać. <laughs> Więc nie, nie wiem, Piotrek, czy to jest dobry znak.
Słuchaj, no y, już któryś raz z kolei y, dowiedzieliśmy się, że jeżeli chodzi o samochody ze Stanów, to można się wszystkiego po nich spodziewać.
No i dobrego, i złego.
No i dobrego, i złego. I, i tutaj, tutaj... Y,
No przed chwilą mi pokazywałeś jeden samochód, który nagle okazał się super dobry, tak? W porównaniu do naszego na przykład samochodu, czyli twój, twój klient miał więcej szczęścia inny niż...
no dokładnie, niektórzy mają więcej szczęścia, niektórzy mają mniej szczęścia.
Trochę jak loteria
Mm, tak to jest, no. Tak to jest.
z tymi, z tymi motoryzacyjnymi zakupami. No dobra, Piotrek, czyli teraz tak, nie mamy, audio nie działa w ogóle.
Nie ma wzmacniacza.
Mhm.
Wzmacniacz, który udało się wam zdobyć niestety, ale jest od przedlifta.
Tak.
Jest niepasujący.
Czyli musimy go oddać.
Trzeba...
Geometrię robiłeś w nim? Nie.
Nie, trzeba zrobić geometrię, pomimo tego, że wydaje się, że się prowadzi nieźle, to ze względu na nowe opony warto by było tą geometrię zrobić.
Dobra, nowe opony, nowe felgi, wiesz, jakby to jest jakby na, na tym.
Tak.
I co powinienem wiedzieć o nim
Czy coś powinieneś wiedzieć?
w porównaniu do czarnego?
Nie, no nie mam jakichś zastrzeżeń. Na pewno zrobisz kilka tysięcy kilometrów, to, to jakiś tam będzie trzeba zobaczyć, jak sprawy wycieków, tego typu, te, tego typu rzeczy, bo trochę tych śrub skręciliśmy. No tam były te dziwne sytuacje związane z luźnymi śrubami, czy to na misce, czy to na pokrywach zaworów.
Aha.
No raczej takie rzeczy się nie zdarzają w tych silnikach. E, tu się zdarzyły i trzeba się zastanowić dlaczego. Czy może ktoś wymieniał, nie wiem, coś i za słabo dokręcił.
Myślisz, że ktoś tam był i coś próbował sobie wyciągnąć?
No różne historie, różne historie.
Okej, okej, okej. No dobra. Eee, a nie ma, nie mam de, de, tempomatu teraz, tak?
Tempomat nie działa, dopóki nie ma radaru.
Bo nie mam radaru. Dobra, dobra. Eee, Piotrek, to co? To yy, ja go zabieram dzisiaj i spróbuję go trochę, zanim w ogóle on pojedzie do lakieru, bo lakier to jest lakierem, jakby mi nie przeszkadza to, że on może mieć szarą listwę z jednej strony albo biały kolor nie do końca się zgadza, a chciałbym po prostu nim pojeździć, tylko ja myślę, że to będzie jedno z największych wyzwań Nowika, jak doprowadzić samochód, który był kurnikiem, do tego, żeby był znowu salonem.
Mhm. <clears throat> No to będzie na pewno wyzwanie. To sam jestem ciekaw efektów <laughs> końcowych.
<laughs> No dobra. Dobra, Piotrek. Yy, słuchaj, co do yy, Co do C L A tysiąc plus, bo bardzo dużo osób też pytało. O, zobaczcie, bo to są doloty, które są, są zrobione i są realizowane. Rozmawiałem dzisiaj z Łuka-, tak wyglądają. I one faktycznie jakby są zrobione. Wymyśliliśmy sobie jakiś w ogóle mega trudny case do zrobienia. I pierwszego mają trafić na obróbkę.
Mhm.
Żeby, żeby były już na tym.
Ja powiedziałem, dopóki, no jeżeli wszystkie elementy składanki i układanki będę już miał u siebie, to, to, to wtedy ruszymy z kopytem, żeby to miało sens.
Dobra, czyli te doloty. A zobaczcie też, jak wyglądają felgi, bo felgi są robione, kończ-, kończone, więc zobaczcie, jak wyglądają felgi do tysiąca plus, bo pytaliście, co z tysiąc plusem, co z tysiąc plusem. tysiąc plus, dobra, felgi wyglądają tak, a tysiąc plus yy, wisi cały czas.
No już nie wisi.
Już nie wisi?
<laughs> Już nie wisi. Ale wiesz co, koła się przydały, te, te, te stare.
Te śmieci, które tutaj były na, na nim, nie?
Tak, przynajmniej tak. Jeszcze stoi na stanowisku, ale będę musiał na chwilę go wyprowadzić, bo no mam parę rzeczy, rzeczy do zrobienia tam.
Nie, no wiesz, to jakby też sto, wisiało u ciebie tyle czasu, no.
Jak... Dokładnie. Nie, no tak jak mówię, wrócimy do tematu, kiedy już wszystko będzie, to trochę też więcej satysfakcji z tej pracy będzie, a nie tak, że to coś tam po troszku podziałamy, a potem e, miesiąc przestoju, więc wolałbym zrobić to już za, za jednym przyłożeniem.
Dobra. A ja tego, tego spróbuję ogarnąć i trochę rozjeździć, żebyśmy wiedzieli, co na czym, co, na czym stoimy z nim.
Stoimy.
Te wszystkie systemy multimedialne, na przykład te telewizory i tak dalej, i tak dalej. Powiedz mi, jak to działa?
No myślę, że na początek trzeba zacząć od baterii w pilotach, bo te, te monitory można włączyć tylko i wyłącznie za pomocą tych pilotów.
Aha.
Eee, I... No nie, to szczerze, bo ci powiem, nie, nie sprawdzałem tego. Dopóki mamy wzmacniacza, jakoś specjalnie już dalej nie wnikałem, mm, żeby ten, ten układ urucho- uruchamiać.
Szyberdach działa czy nie?
Czekaj, w tej chyba działa. Czy nie? W tej działa.
Czekaj, i teraz tak, to jest w ten sposób. A ten tył jak się otwiera?
E, obok masz taki przycisk, drugi od prawej strony. O ten.
I tył, ty, tył się też otwiera?
Nie, tył się nie otwiera.
Okej, czyli jest po prostu na tym. Dobra. Jest czy nie ma?
Jest, tu też jest. Nie, tu już jak wcześniej patrzyliśmy, jest całkiem spoko.
Dobra. Powiem wam, że z każdym przejechanym kilometrem e, czuję się w nim coraz lepiej i na razie jest naprawdę taki, że ciężko go dotknąć, bo się wszystko klei, ale no mam wrażenie, że powstał z popiołu. Jakby, że to dużo z was osób pisało, to jest bokser numer dwa i Takich samochodów należy nie kupować. Może macie rację, gdybym wiedział, to pewnie bym go, bym go nie kupił. Z drugiej strony już zaczął żyć i zaczął jechać tak, jak powinien jechać. sześćset trzydzieści koni, ponad tysiąc newtów w samochodzie z dwa tysiące dziesiątego roku z przebiegiem trzystu, e, prawie czterdziestu tysięcy kilometrów, trzysta trzydzieści sześć tysięcy kilometrów, to powiem wam, że no, nie, nie, nie jest dobrze. W ogóle cały ten samochód tak wygląda. E, Swoją drogą pamiętajcie, że pod spodem znajduje się, jeżeli macie jechać, gdzieś oglądać jakiś samochód, bo teraz jest lato, dużo osób jeździ, jakby widzę, ile osób pisze do mnie w sprawie jakichś różnych samochodów, żeby coś podpowiedzieć i coś doradzić. E, ludzie mają czas, jeżdżą i oglądają różne samochody do zakupienia, do zabawy, czy jakieś auta, które są autami marzeń. Pamiętajcie, że pod spodem znajduje się tak naprawdę kod AutoDNA zniżkowy, w którym wbijecie i za stosunkowo nieduże pieniądze dostaniecie dosyć dużo informacji. Wtedy wiecie w ogóle, czy warto jechać, czy warto oglądać, czy nie. No bo jeżeli tam już coś nie pasuje, to, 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 to dajcie sobie spokój z jazdą i z oglądaniem i wtedy zaoszczędzicie znacznie więcej pieniędzy, albo przynajmniej będziecie wiedzieli, na co zwrócić uwagę. Więc korzystajcie z tego raportu AutoDNA. Jest bardzo różnie, czasami jest bardzo dużo informacji, czasami jest troszkę mniej, w zależności od samochodu, ale zawsze jest sporo informacji, tak zresztą pokazuję Wam to raz e, przynajmniej na tydzień, kiedy jesteśmy w stanie coś ustalić właśnie z raportu, nawet z danych technicznych em, konkretnego samochodu. Więc, więc korzystaj, żeby nie wtopić, tak jak z tą S sześćdziesiąt pięć, to korzystajcie. Dobra, jadę, jadę zobaczyć. E, znaczy ciekaw jestem, co powiedzą chłopaki na to, bo według mnie to jest jedno z większych motoryzacyjnych wyzwań. Zobaczcie, stoi już Mario, który jak widać ma oklejoną X sześć i będzie lakierował. Hu, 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 tutaj to sobie polakieruje naprawdę dużo. Super jest ten kolor tych foteli, foteli do dziewięć dziewięć sześć. A te, teraz zobaczcie tą dziewięć dziewięć sześć, to jest dziewięćset jedenaście, która jest kupiona w salonie w Polsce, w kabriolecie, w manualu, Salon Polska. Zobaczcie, w jakiej ona jest w ogóle wyposażeniu, w jakiej ona jest wersji. Zobaczcie to drewno. No jest absolutnym sztosem. Jest oczywiście w manualu, tak jak powinna być. Patrzcie, tutaj te wszystkie drewniane wykończenia, ale to wszystko jest obszyte skórą. Jest w ogóle... No gość musiał konfigurować najdrożej jak się da. Najdrożej. I ona ma naprawdę mały przebieg. I Salon Polska.
Polska Carrera dziewięć dziewięć sześć. Świetna jest. Świetna, co?
Zgadzam się. Co ciekawe, druga, <laughs> jaką mieliśmy.
Ale...
Co prawda tamta była z dużo większym przebiegiem i nie w takim stanie. Ale w tym mówię kolorze.
Nie, no ale w ogóle jest, jest absolutną petardą. Ale Nowik, niestety, odkładam ciastko, żeby już ci nie wyjadać.
Ale ten kolor jest trudny. No wiem, to są te najlepsze, bo szkolenia były w zeszłym tygodniu.
To najlepsze ciastka. Pamiętajcie, jak chcecie najlepsze ciastka, to przyjedźcie do Nowika na szkolenia.
Z Krakowa w ogóle są, o zobacz. Co ciekawe.
Mhm.
Znowu mnie czymś zaskoczyłeś, ale nie gorzej niż Trabant.
Tak.
Na szczęście nie czuć już tego Trabanta tutaj.
Gorzej będzie.
Aura jest lepsza. A gorzej będzie.
Będzie gorzej. Myślę, że to będzie twoje największe wyzwanie.
O.
Jeżeli chodzi o wnętrze.
No, no to...
Takiego wnętrza, tak złego jeszcze nie mieliśmy.
Na pewno.
Tak.
No dobrze, pokazuj.
Chodź.
<laughs>
Tu wygląda dobrze.
No bardzo dobrze wygląda, co ty mówisz? To nawet nie, wiesz, te lata, żeby było tak źle. Tak? O kurs! Ile to ma milion, czy co to jest?
Wiesz co? No to jest, to jest świetny produkt na to, żeby zrobić jeden z najlepszych tutoriali na temat doprowadzenia wnętrza w samochodzie, bo tutaj będzie widać różnicę.
Ja pierdzielę. O kurde. To, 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 o, to, to dam tego pana, to.
No to będziemy musieli tak.
Do naszego Mario.
Mario!
<laughs> On już nie patrzy.
Chodź, bo ty jeszcze czegoś tak złego nie widziałeś. Mhm.
O Boże, ale ja boję się zobaczyć, co jest pod spodem. Co jest pod spodem tam.
Patrz. Patrz, jak wygląda wnętrze tego wozu. Tył jest, tył, tył, tył prawie jest, pra, no nie, no też jest słaby.
A ty? No, <laughs> prawie.
Tył jest okej.
<laughs>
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 W porównaniu do przodu, tak?
Mhm.
Nie no, zobacz Mario, co tu się dzieje. W ogóle jak można tak wytrzeć te?
Ty, ale zobacz, co tu się dzieje. Zobacz na, na boczkach, jakby, zobaczcie, słuchajcie, żeby była jasność.
To, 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 wszystko.
To nie było czyszczone, rozumiem.
Nigdy.
No właśnie.
Nikt.
To jest biały, żebyście mieli świadomość, to jest biały kolor.
Tak? A, miał być biały, biały.
Ona jest white, white.
Taki biały. No, to trochę brakuje, nie?
Mhm.
<laughs> Może ktoś lubił palić? Ale nie czuć. Nie.
Nie, to, to jakby tu...
Nie, po prostu wiesz, ale zobacz, co to jest w ogóle, żeby chrom tak zajechać?
No.
To wszystko. Tu zobacz, ojej, aż y, powinienem rękawiczki założyć.
I teraz tak.
Jeździ w ręka... Da, zaraz dam ci nitrylowe rękawiczki, <laughs> słuchaj.
A weź kawałek czymś, żeby przetrzeć, zobaczyć prawdziwy kolor tego.
No już, zaraz przyniosę, zaraz zobaczymy.
Poczekaj, zaraz zobaczę.
<laughs>
Weź, daj coś, żeby, żeby na chwilę odkryć prawdziwy kolor tej tapicerki, jak ona wygląda.
Słuchaj, ale nie jest najgorzej, bo jeszcze widzę, że tutaj te, ten filc...
Nie, to Piotrek zdejmował te, to, to zakładał, zdejmował, zakładał, zdejmował, bo tu jest ten.
A dobra, czyli... Czyli, czyli trochę odkurzył po prostu.
Ale jest, yy, powiedz mi, no, no,
Ej, ty, a co tu jest? Tu, przepraszam, rybki pływały, czy co w tym?
nie wiem, ale on nie jest powodziowy.
No ale to wygląda jakby tu, wiesz, jakieś jezioro było w tych, tych, tych.
Ale zobacz, dotknij kierownicy, nie można jej dotknąć.
Jezus, kochany. Ty, wiesz co to jest to?
No.
To jest tak nadbudowany tłuszcz.
O Jezus Maria, fuj, przejdź, przestań, bo jeździłem, trzymałem ją w...
Poka. <laughs> Zaraz, <laughs> nie wiem, czy Mario mi da swoją szczoteczkę tutaj, ale tu to.
Ty, widzieliście? Robert, pokaż, ona odpaliła, ta trójka.
Tak, jest znaczy, no.
Ty, i to jest trzy dwa cztery diesel na czarnych numerkach.
Znamy tego, znaczy znamy, ten pan tutaj, ten, ostatnio coś się y, chyba Przema doradzał.
Ty.
Mogę, Mario, tą szczoteczkę? O.
Pokaż.
Uwaga.
No, jak to wygląda?
Uwaga.
No. I pokaż tą. No, zobacz tu, a tu.
Właściwie są taki biały, biały to nie jest, tak? Bo to raczej rzadko się spotyka w samochodach.
No ale to jest to porównanie takie.
Nie no, jest w ogóle, jest mega różnica.
Ale jest, tak, tak, no zdecydowanie.
Mogę, Mario, tą pobrudzić ci mikrofibrę, czy nie chcesz, żebym jej brudził?
Możesz. Możesz, wezmę drugą.
To teraz uważajcie.
Powiedzą, że mam jedną mikrofibrę.
<laughs>
O Jezus Maria.
To aż zielone takie jest.
Dobra, idę, idę odkazić sobie ręce, bo nią przyjechałem.
<laughs>
<laughs> Dobra?
A ty przed chwilą jadłeś to ciasteczko!
Jadłeś ciastka! <laughs> O, fuj, najgorzej.
Za późno!
<laughs>
<laughs> Jeżeli, jeżeli nie będzie kolejnych odcinków, to najprawdopodobniej leżę na jakąś amerykańską chorobę.
Słuchaj! Słuchaj, a powiedz mi, co to jest za patent z tą folią tutaj?
Nie mam zielonego pojęcia, zdejmujemy to.
Bo wiesz co, ostatnio widziałem, yy, że Hindusi oklejają P P F-ką wszystkie plastiki, czyli cały boczek, jak jest plastikowy w jakiejś, wiesz tam, Toyotce czy ten, tak samo podłogi, wszystko oklejają folią. To ten vibe.
Okej.
Kurde, ale za...
Znaczy mi to, żeby nie było, tragedia, nie?
Dobra, posłuchaj. Yy,
No.
Powiem tak, tragedia, ale da się z tego naprawdę coś fajnego zrobić, bo to jednak są stare skóry, a te stare skóry to na nich można fajnie popracować.
No.
naprawdę? Jakby są lepsze niż w nowych S-klasach na przykład?
Oczywiście, no zdecydowanie, zdecydowanie i, i dają taki, wiesz, no szeroki wachlarz działań i naprawdę na nich można fajne, fajne rzeczy zrobić, nie?
No i to jest jeszcze... To jest jeszcze Designio, czyli ona była robiona ręcznie i szyta, wiesz, z dobrej jakościowej rzeczy, z dobrych jakościowych rzeczy.
No tu jest tylko to do, ten, do wymiany jedno.
No tak, ale ty masz tego, tego swojego jednego...
Tak.
Ten fotel jest do zrobienia cały, tak?
E...
Tak.
Z tym to nie ma najmniejszego problemu, żeby wyglądał naprawdę porządnie.
Ale zobacz, jak tu, tu dziewczyny wymienią, nie?
Podłokietnik jest do zrobienia. To jest, to jest do zrobienia, także...
Nie no, lubimy takie, wiesz, usługi, no, kompleksowe.
No ja rozumiem.
<laughs>
To teraz, żeby nie było łatwo, mamy ograniczenia czasowe.
O!
A pokaż fotel, Paweł.
Czyli trzeba jakiś zrobić ten.
Szkolenie, pokaż. A ja specjalnie
Szkolenie?
A nie, no tutaj to wymiana, tak?
zasłoniłem.
No to tutaj to, to już nic nie
Tak, tak, tak.
No to musimy, to musimy ten środek wymienić.
wymyślimy, tak? To jest do zrobienia, to jest do zrobienia, to jest do zrobienia. Wszystko oprócz, no tutaj by trzeba było ten element.
Tak. Ale masz te dziewczyny, które tam wstawiają.
Tak, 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 tak.
Zrobią, super, no.
Tak samo z tą tutaj z boczkiem i
O Jezu.
No jest, to jest niesamowite, co?
z tym, wszystko jest do zrobienia.
Zobacz, zobacz, co tu się dzieje.
No jest trochę brudu.
Nie wiem, czy to zczyszczać teraz, bo może sobie zostawić do, do jakichś materiałów, nie? Ale tu.
Kiera też jest do robienia, ale to...
To, to wszystko jest tłuszcz, nie? Taki.
Ale powiem ci, że jak na taki stan samochodu ogólny w środku, jeśli chodzi o skóry, to kierownica jest naprawdę w niezłym stanie.
Tak.
Może była robiona.
Dobra, nie, nie była robiona. Co ty, zobacz, że w tym samochodzie nic nie było robione.
No to jak nie była robiona, to powiem ci, że super.
No, bo to aż niemożliwe, żeby ona nie była wyrwana jeszcze, nie?
To co, chłopaki, za trzy dni wpadam, odbieram.
Tak, no pewnie, że tak, Patryk. Dla ciebie zawsze, nie?
Tak jak to za trzy dni. Masz aż tyle wolnego czasu? <laughs>
Pojutrze przyjedź.
<laughs> Jesteśmy dogadani.
Partnerem tego odcinka była marka Quaro, czyli producent hamulców oraz elementów zawieszenia do Twojego samochodu.